Krótkie, jakże ważne informacje. Po pierwsze, kwestia ubezpieczeń. Jak wiecie, ubezpieczyć możemy się do końca listopada, czyli został jeszcze tydzień. Nie przez przypadek jesteśmy tutaj w holu głównym uniwersytetu, bowiem 26 osoby, które jeszcze się nie ubezpieczyły, a ich starości zdali już listy, bądź starości nie prowadzili zbiórki na ubezpieczenie, mogą właśnie w tym miejscu w środę 26 listopada ubezpieczyć się indywidualnie. Tutaj od rana będzie osoba z samorządu i osoba wyznaczona przez PZU, która będzie te pieniążki zbierać, także zapraszamy. Ubezpieczyć się warto, kwota ubezpieczenia to 45 zł, jak już zapewne wiecie. A więcej informacji możecie znaleźć na tychże świetnych ulotkach, które są kolportowane na wszystkie wydziały, a także wszystkie domy studenta, a także na stronie samorządu samorząduniopole.pl. Wśród ludzi, którzy się ubezpieczą, będą rozlosowywane nagrody rzeczowe, które ufundowało PZU, dlatego oprócz korzyści, które płyną z samego faktu ubezpieczenia NNW, również warto się ubezpieczyć i jakiegoś takiego małego gifcika zdobyć. Dlatego zapraszamy jeszcze raz 26 w tym holu. I druga bardzo ważna informacja, czwartek, 27 listopad, o godzinie 18 odbędzie się debata z dwoma kandydatami, którzy przeszli do drugiej tury wyborów na prezydenta miasta Opola, czyli z Marcinem Ociepą i Arkadiuszem Wiśniewskim. Zapraszamy, przybywajcie licznie, zadawajcie pytania, dowiadujcie się, wyjaśniajcie wszelkie wątpliwości, dlatego że to również od nas zależy, kto prezydentem w tym mieście zostanie i jakie z tego korzyści będą płynąć również dla nas. Do zobaczenia. Dzięki. Coco fruit from the coco tree. Mogę na ciebie się patrzeć? Tak?